Aquapol. Zabezpieczenie przeciwwilgociowe. Osuszanie murów metodą grawomagnetokinetyczną. Kiedy mury Twojego budynku są zawilgocone i zniszczone, kiedy szukasz skutecznego rozwiązania tej sytuacji, skorzystaj z naszej usługi. Proponujemy Państwu bezinwazyjne osuszenie murów systemem Aquapol. Dzisiejszy rynek daje szeroki wybór różnej jakości usług osuszających budynki. Zdecydowana większość to systemy inwazyjne. Ważny jest dobór właściwej metody i jej dostosowanie do indywidualnych cech budynku. Wieloletnie doświadczenie i osuszenie ponad 40 tysięcy obiektów na terenie całej Europy daje naszym klientom pewność, że prace zostaną wykonane skutecznie i na najwyższym poziomie. Firma Aquapol bezpłatnie przeprowadza wstępne badania budynku. Jeżeli zamierzasz kupić swój wymarzony dom lub mieszkasz w budynku, w którym występuje wilgoć, zgłoś się do nas. W uzgodnionym terminie nasi przedstawiciele pojawią się u Państwa. Aquapol jest systemem, który wykorzystuje pole grawitacyjne oraz pole magnetyczne Ziemi, powoduje efekt cofnięcia wody z muru. Na tej właśnie zasadzie opiera się opracowany przez inżyniera Mohorna system osuszania murów Aquapol. Poprzez zastosowanie systemu uzyskujemy efekt osuszenia wszystkich murów jednocześnie do poziomu wilgoci naturalnej. Mury osuszone utrzymywane są trwale w stanie suchym. Bezinwazyjny system Aquapol jest sprawdzony, bezpieczny i skuteczny. Do wykonywania wszystkich pomiarów służy zestaw specjalistycznych urządzeń, którymi dysponują nasi technicy. System Aquapol jest sprawdzony i niezawodny. Można go zastosować o dowolnej porze roku, niezależnie od pogody. Urządzenia systemu Aquapol nie wymagają zasilania prądem oraz nie wytwarzają pól elektromagnetycznych. System spełnia zadanie skutecznej izolacji poziomej, blokując podciąganie kapilarne i umożliwia oczekiwane przez klienta odnowienie budynku. Jakość i skuteczność systemu Aquapol została dostrzeżona i uznana przez ekspertów podczas wielu targów budowlanych, w tym tak prestiżowych jak te w Poznaniu, Kielcach, Toruniu, Krakowie, Szczecinie, Opolu, Łodzi, Rzeszowie, Lublinie, Bielsku-Białej, Rybniku i Gliwicach. Metoda nieinwazyjna Aquapol. Działa kompleksowo na całą bryłę budynku, ściany wewnętrzne i zewnętrzne. Daje gwarancję doprowadzenia muru do stanu wilgotności naturalnej. Brak konieczności wykonania prac naruszających strukturę budynku. Gwarancja precyzyjnych pomiarów niezbędnych do osuszenia budynku. Osusza budynek bez użycia chemii budowlanej. Zastosowanie urządzeń niezasilanych prądem, które nie wytwarzają pól elektromagnetycznych. Możliwość wdrożenia o każdej porze roku. Wybierając naszą firmę, decydujecie się Państwo na wysoką jakość, współpracę z doświadczonymi profesjonalistami. Dzięki nowoczesnej technologii i wykwalifikowanej kadrze działającej na terenie całej Polski jesteśmy w stanie sprostać zadaniom, jakie zostaną nam powierzone. Aquapol to wybór najlepszy z możliwych.